Naszymi przyjaciółmi z UNICEF-u współpracujemy od 6 miesięcy. Dzięki środkom przekazanym miastu Wrocław, a jest to na samą edukację ponad 24 miliony, wyremontowaliśmy place zabaw, zakupiliśmy sprzęt potrzebny do uruchomienia szkół i przedszkoli od września przy zwiększonej liczbie dzieci z Ukrainy, dzieci, które uciekały przed wojną zza wschodniej granicy. Mamy nadzieję na dalszą współpracę w nowym roku.
We cooperate in many sectors, child protection, education, social protection, health. We are very thankful to the team in Wrocław Municipality for their work, for their dedication, for their excellent cooperation, and for the work they do for kindergartens, for schools, for youth centers, and not only for Ukrainian children, children from Ukraine, but also for all children, Polish children, and children from maybe other countries who are living here in Wrocław.
Z pieniędzy z UNICEF-u to, co nam się udało do tej pory zakupić, to sprzęt na ogród, a więc ładny, duży sprzęt do zabaw w ogrodzie, dużo sprzętu do prac logopedycznych. Również przedszkole wchodzi w program freblowski, więc również tutaj całe wyposażenie do pracy dydaktycznej.
Współpraca układa nam się bardzo dobrze, bardzo dziękujemy za te środki. Mieliśmy możliwość zorganizowania opieki asystentów międzykulturowych oraz dokupienia sprzętu, między innymi ekrany multimedialne w salach. Otrzymaliśmy także 175 tabletów, także uczniowie już mogą korzystać z tych tabletów, ale także książek ukraińskich, także młodzież ukraińska może korzystać, czytać literaturę w swoim języku.
To wszystko jest bardzo potrzebne i na pewno w dużym stopniu ułatwiło nam pracę i wyposażyło placówkę.